Witam wszystkich na kanale Grat Plus, z tej strony Kamil. Dzisiaj odcinek magnesowy, rzucam magnesem w studni u kolegi w Dąbrównie. Zapraszam na odcinek. Oglądajcie. Zmiana uchwytu na górny, no bo grzebiemy dzisiaj w studni. Magnes przymocowałem tutaj. No i pierwszy rzut. Łańcuch jeszcze trochę zwiniemy. Studnia głęboka. siedem metrów na oko. No i dobra, jest już w wodzie. No dobra, czuć dno. Tutaj za nami, za mną panowie robią drogę, więc może być trochę głośno, ale już czuć, że coś jest przyklejone. Ale odpadło. Prawdopodobnie wiaderko, jak to na studniach. O, nie trzyma tak już. Okej, coś tam jest. Opór wody i wiadomo, trzeba delikatnie. No, czuję, że leci. Widać już kształt. No, wiaderko, wiaderko. Oby się nie odczepiło. Widzę, widzę, niech jedzie, niech jedzie. No i dobra. Wiadro. A w wiaderku łożysko. A to jest kość. Od kurczaka pewnie. No i chyba teraz nie będzie. W drugim gwóźdź. Trzeci rzut. Coś na pewno trzyma. O, mam to. Co to będzie? Coś tu mamy.
O, proszę bardzo, jest bosak. To nie bosak chyba. Nie, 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 to chyba jakieś właśnie takie... Jakieś zdobie... Nie, co to jest? Bosak? Bosak. O, będzie bosak. Na początku myślałem, że to jest jakiś inny przedmiot, ale tak, do obsadzenia tutaj. Tym też kiedyś wyciągali właśnie. Próbowali może te wiadro wyłowić tym bosakiem. No, ciężko będzie. Kolejne rzuty za mną. Tylko taka... Tylko taki drucik. Zaraz go wyczyszczę i jeszcze raz będę czystym rzucał. Tutaj od góry jeszcze jakaś skorodowana blacha. Coś chyba mam. O, proszę bardzo. Żelazko na duszę, ale jakie mini. Prawda? No to będzie ewidentnie żelazko na duszę do kołnierzyków, takich rzeczy, nie? Bo tu generalnie... Bo to musiało się nagrzewać, to musiał być uchwyt i tylko tym, tym prasowali, no bo na duszę to generalnie duszę się wrzuca. Ale fajne. Takiego to jeszcze nie widziałem. Mam w domu podobne, tylko że wiadomo, z duszą. Do włożenia. A to jest chyba tak od razu było używane, rozgrzewane i do prasowania, tak mi się wydaje. Fajny bajer. No dobra, super fan dzisiaj. Ostatnie rzuty dzisiaj. No tym razem gwoździk tylko. Rzucamy. Mam nadzieję, że nie przeszkadza za mocno odgłos tej maszyny. O, i proszę bardzo, kubeczek. <laughs> Ale tuszko jest tutaj oddzielnie.
No ucho urwałeś.
Garnuszek mogłem urwać, no. Wrzucili sobie tutaj. Kiedyś. Dobra, ostatnie trzy rzuty i kończymy na dzisiaj. Chyba nie ma nic. Nie ma nic. Ale wypadły fajne gadżety. Mam nadzieję, że nie doskwierało za mocno ten brzdęk maszyn. Idę już robić podsumowanie. Kończę już dzisiaj magnes neodymowy, podsumowanie. Co wyciągnąłem ze studni, czyli wiadro, tradycja. Wszyscy je tam gubią praktycznie. Jak nie jedno, to trzy. No i tutaj zębatka, czy nie zębatka, nie wiem jak to nazwać. Ale tu jest kubeczek, garnuszek, jest uchwyt od niego. Za jednym zamachem się udało zgarnąć. No i to bajeranckie Żelazko, no to mi się wydaje, że to nie jest żelazko na duszę, tylko to jest żelazko um, już po prostu nagrzewane. Uchwyt był tutaj, prawda? Rączka pewnie drewniana i pewnie jakieś mankiety, kołnierzyki i takie rzeczy się tym prasowało. A tu jest jeszcze bosak, superancki bosaczek, tak jak na studni którejś tam z kolei na odcinku wyłowiliśmy. Pamiętacie, ci co oglądają pamiętają. I to na tyle. Tyle udało się dzisiaj wyłowić, tyle było w studni. Ja już kończę dzisiejszy odcinek. Jeśli ktoś chciałby zakupić taki magnes, jaki my używamy na kanale, możecie zajrzeć w link poniżej, użyć kodu rabatowego GRATPLUS, no i w sklepie Sensei Pro macie zniżkę. I my tutaj rzucamy takimi magnesami z uchwytami górnymi i bocznymi, więc będzie można łowić w studni i w jeziorze lub rzece. Tam, gdzie kto sobie się wybierze na magnes, to będzie rzucał. Zapraszamy również do subskrypcji naszego kanału, do lajkowania, komentowania. Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam również hejterów. Do zobaczenia w następnych odsłonach. Trzymajcie się, cześć!